Ależ przed nami futbolowe widowisko. Przyszło nam trochę czekać na ten mecz, ale w końcu nadszedł czas. Witamy Państwa serdecznie z The Amex Stadium, domowego obiektu ekipy Brighton. Zapraszamy na dzisiejszy mecz. A mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy do wspólnego oglądania najpopularniejszych ligowych rozgrywek świata. Premier League. Zespół Brighton zmierzy się z Chelsea.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
Jeśli chodzi o ekipę Brighton, pierwsza jedenastka wygląda następująco. Skład drużyny Chelsea jest następujący. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Próbuje uderzyć, uwaga! Proszę bardzo! Nie czekaliśmy długo na pierwszego gola. Teraz pytanie, czy i kiedy będą kolejne?
Chelsea goal, number twenty-three, Conor Gallagher.
No to mamy jeden do zera. Pascal Gross. No teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Czy coś będzie z tej sytuacji? Broni! Dobrze!
Wyrównanie było tutaj blisko, ale bramkarz stanął na wysokości zadania. Jeśli ten mecz zakończy się ich wygraną, to będzie w dużej mierze jego zasługa.
Palmer! Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. I będziemy mieli stały fragment gry dla Chelsea. Widać, że pomimo jednobramkowej przewagi nie zwalniają tempa. Ponownie wznowią z rogu boiska. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Madueke. Jest strzał. Nadal coś z tego może być. Nic z tej akcji jednak nie będzie.
Urywa się kryciu. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. Faul, ale mogą jeszcze pociągnąć tę akcję. I teraz uderza. Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Dowodzi swoich zdolności i dobrej dyspozycji. Pewnie i obrońcy poczują się teraz bezpieczniej.
Tracą piłkę teraz. Louis Dunk. Jest komu podać. Teraz będzie niebezpiecznie. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy. Ciekawe, jak ułoży się ta druga połowa. Chelsea prowadzi jedną bramką. Teoretycznie więc kontroluje spotkanie, ale to może się zmienić. Ładna, a przede wszystkim skuteczna interwencja. Prostopadłe zagranie teraz, będzie niebezpiecznie. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
No, zdrowo to teraz przerzucił nad bramką.
Gdyby to był mecz futbolu amerykańskiego, to dostałby za to punkty. Dopóki gra w piłkę nożną, niech lepiej mierzy pod poprzeczkę.
Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. No i nic z tego nie wyjdzie. Badiashile. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra?
Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Fati przy piłce. Welbeck. Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta. Mogą teraz skontrować. Mają dobre opcje. Strata. Nic z tej kontry nie będzie.
A reminder, the food stands will be open after the game if you'd like to get yourself some post-match snacks.
Sędzia dopatrzył się naruszenia przepisów. Rzut wolny dla Chelsea. Chelsea chce skorzystać z moż... Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem! Ale opłaciło się! Palce lizać!
Kamera teraz raz jeszcze już na spokojnie pokazuje nam ten strzał z pierwszej piłki, bez przyjęcia, a zarazem precyzyjny, mierzony. Oj, warto było czekać na taką bramkę, warto.
Chelsea goal, number seven, Raheem Sterling.
No to mamy dwa do zera. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Może coś być z tego podania. Oj nie, zdecydowanie nie tym razem. Palmer utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Teraz dobrze, ma miejsce. Uwaga, strzał! I teraz bramkarz na dużym luzie. Do końca zostało już tylko pięć minut. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Danny Welbeck. Fati przy piłce. Sterling. Koniec spotkania.